Witajcie w sklepie N L T, jest ze mną Wojtek, który o P B wie dokładnie wszystko i ma w ręce nowe haki.
Cześć. Na te haki troszkę czekaliśmy, dlatego że cała produkcja haków jest w Japonii i tam zaprojektowanie nowej serii czy domówienie nowych wiąże się z długim czasem oczekiwania, dlatego że haki oczywiście robią maszyny, natomiast kontrola jakości jest w stu procentach manualna przy pakowaniu w te blistry. Natomiast z nowym modelem P T F E była to jeszcze dłuższa historia w związku z lockdownami i innymi zaburzeniami w logistyce. Trochę to trwało, ale są. Są haczyki wspaniałe, podobne nieco kształtem do poprzedniej, w zasadzie to innej wersji, ale wcześniej już wprowadzonej Carved K D. Natomiast te są Power Carve i jak sama nazwa wskazuje, power to power. Są nieco grubszym drucie, drucie pokrywanym teflonem, wydłużony trochę grot, natomiast bardzo, bardzo dzięki temu wydłużeniu można było w sposób idealny dopasować ostrość tych haków pod rosnące potrzeby wędkarzy w tym zakresie. Natomiast haki P B i tak są ostre, te są wyjątkowo ostre. Wyjątkowo ostre, odporne na działania czynników zewnętrznych, mocno zapinające ryby. Trzeba po prostu sprawdzić, kto nie sprawdził. Ja miałem okazję te haki jeszcze bez odpakowania testować w wersji testowej. Po części mamy jako dystrybutorzy na testy przed wdrożeniem produkcji. Petarda. Ja po prostu jestem maniakiem haczyków, zestawów końcowych i to zrobiło na mnie olbrzymie wrażenie.
Tak, jest to świetne, właśnie ten kształt jest świetnym uzupełnieniem do i tak szerokiej gamy haczyków występujących w P B.
Ostrzałka jest uniwersalna do wszystkich haków, również do haków zarówno nowych, jak i haków na przykład po holu ryby. Jeżeli wiemy, że mamy ryby w łowisku, nie chcemy zmieniać zestawu, możemy bezpośrednio na zestawie, i to jest zaleta tego kamienia, naostrzyć, nie zdejmując kulek, przynęt, zrobić to w sposób szybki i bardzo precyzyjny.
Zaprezentuję.
Pokażę Wam, jak to się robi. Kamień jest, ma, ten, ten materiał ma strukturę kamienia, kamienia elastycznego, twardo elastycznego, natomiast to jest jakby Fizyczna cecha, nie ma to nic wspólnego z jej cechami użytkowymi. Natomiast taki on jest. Co zrobić, żeby szybko zaostrzyć hak, czy przed założeniem, czy przed montażem, czy po holu ryby? Po prostu bez dodatkowych przyrządów, to też jest bardzo ważne, i madełek i tak dalej, różnych pilników, robimy to jednym, jedną kostką, rokiem. Haczyk ma dwie, w zasadzie możemy wyróżnić dwie płaszczyzny. Jedną zewnętrzną na zewnątrz grota i wewnętrzną w, w wielu przypadkach, w zasadzie we wszystkich, lekko półokrągłą. Ta z zewnątrz jest z reguły płaska, w części haków, częściowo też półokrągła. Zaletą tego kamienia jest to, że on dopasowuje się do kształtu haka. Czyli możemy zaostrzyć każdy hak i jest to ta przewaga według mnie funkcjonalna w stosunku do pilniczków, nawet dobrych, że tam ze względu na wielkość haka, rozmiar, dobieramy taki pilniczek, siaki, półokrągły, yy, różnego kształtu et cetera. Natomiast nie, nie skupiamy się na pilniczkach, chociaż jakby rozmawiać o paznokciach, można było też, też by można było coś, ale słuchajcie.
To by się mówi.
Um, haczyk trzymamy za trzonek, grotem do dołu i jedną ręką prawą lub lewą, zależy której kto częściej używa i mu wygodniej, z góry na dół, z pewnym naciskiem, ale bez przesady, bo to jest bardzo ścierny materiał, który zbiera materiał z zewnątrz tego haka. E, możemy sobie pod lupką sprawdzić, e, jak to wygląda, w jakim momencie, natomiast to wyczuwać, że on staje, staje się bardziej podatny na działanie tego haka. To czuć po prostu, trzeba to kilka razy zrobić. Myślę, że z tej strony wy-, wystarczy, z tej zewnętrznej powierzchni i zostaje mm, półokrągła, zaokrąglona wewnętrzna i wtedy zaczyna się zabawa z pilniczkami i madełka tutaj ten. Natomiast tutaj robimy to w sposób prosty. Ponieważ materiał jest plastyczny, jest on, ma taką gęstość, że można dany haczyk wbić, czyli za-, zagłębić ostrze tego haka. I teraz brakuje nam do doostrzenia ta wewnętrzna krawędź, czyli jakby wydzierając ten haczyk na zewnątrz z tej kostki, żeby był dociskany tą wewnętrzną powierzchnią, robimy kilka tak tego typu ruchów. Nie naciskamy go, tylko po prostu jakbyśmy go chcieli wyszarpnąć. To ostrze podczas tego nacisku też lekko wychodzi. O, można sobie go skontrolować. Według mnie jest Gillette. I, i sprawdzając to na, na, na palcu też, też to za, z łatwością zadziera, zadziera ten.
Tylko musimy o-, ostrożnie sprawdzać po takim ostrzeniu.
W ogóle z hakami wszelkimi, a P B w szczególności przy wyjmowaniu z blistra naprawdę proszę uważać, bo znam przypadki, że ktoś sobie pokaleczył ręce i no tutaj trzeba po prostu uważać, to są bardzo ostre haki.
Często mamy problem z odcięciem plecionki, yy, żyłki czy czegokolwiek, jakiegokolwiek innego materiału, który, a szczególnie plecionki, który zaczyna nam się stępić. P B ma na to rozwiązania.
Tak jest. Cutter Plier, specjalnie zaprojektowane przez P B. Nożyczki do cięcia plecionki, ostrza pod odpowiednim kątem natarcia, szerokie tutaj te, te części schodzące się, nie wymagające siły w użyciu, przecinają w sposób znakomity plecionki, żyłki, także dla sumowe, grube, cienkie i tak dalej, w otulinie i bez. Historyjka ciekawa do tego materiału, do tego, do tych, do tych, do tych cążek. Otóż piętnaście lat temu firma P B Products była pierwszą firmą, która zaprojektowała tego typu cążki. Ich w tej chwili na rynku jest kilka, może kilkanaście, a może kilkadziesiąt. Natomiast od piętnastu lat e, są produkowane w P B w niezmienionej formie, kształcie, są sprzedawane do dziś. Doskonałe. Wędkarze, którzy z biegiem czasu, e, no, wszystko się zużywa, tracą swoją ostrość, po kilku latach wracają do tych cążek, a jeżeli zmieniają na inne firmy, też wracają do tych cążek. Doskonały wyrób, e, doskonałej jakości i to taka ciekawostka, którą już na wstępie powiedziałem, pierwsze cążki wyprodukowane w takim kształcie przez firmę P B Products.
A ja potwierdzam i powiem jeszcze tyle, że podczas ostatnich zawodów e, naszego pucharu na Koblowie e, jeden z kolegów, ponieważ mieliśmy tam obrusy, e, wziął sobie te cążki moje, e, które no, że tak powiem, szanuję i uważam na nie, ponieważ no, staram się, żeby zestawy wykonywać zawsze e, właśnie używając ich, żebym nie miała żadnych problemów. Zaczął sobie wyciągać gwoździe ze stołu.
O tym chciałem powiedzieć. To są, to jest materiał, który ma określoną twardość, natomiast on ma na końcu mikroząbki i tego po wyszczerbieniu nie da się y, naostrzyć. Nie, nie, nie da się wyrobić.
Ale co Ci powiem, ja też tak myślałam. I myślałam, już mam po cążkach nawet i mówię, nie, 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 nie mówię mu nic, no bo, no bo co, co mu powiem, no trudno.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tak już zaczął, jest w połowie, niech już skończy. To uwierzysz, że wzięłam je i nadal one są ostre?
Tak, dopóki się je mechanicznie nie uszkodzi. Ja mam natomiast inną historię, żeby jednak sprzęt o danym przeznaczeniu używać do danego przeznaczenia. Ja miałem kolegę, który na początku mojej dystrybucji w Polsce tych produktów P B Products zakupił sobie, bo to jest bardzo stary produkt, i używał go do cięcia blachy. Natomiast na wspólnej zasiadce podmienił nam cążki, bo one po prostu były powyszczerbiane, także no, trzeba uważać, jeżeli się stosuje do przecinania żyłek mono, e, grubych czy plecionek, służy naprawdę bardzo długo.
Pozycja haka bardzo ważna, wypozycjonowanie zestawu haczyka przy tworzeniu zestawów końcowych dość istotna kwestia. Można do tego używać rurek termokurczliwych, ale najlepszą, najlepszym pozycjonowaniem jest oczywiście użycie jakiegoś jednego z robaczków,
Tak jest. No tutaj są dwie szkoły. Wędkarze, którzy się przyzwyczaili do formowania rurek termokurczliwych, w zasadzie z nich nie rezygnują, aczkolwiek warto próbować, próbować to zmienić. W ofercie P B tutaj też taka ciekawostka historyczna. Pierwsze pozycjonery zrobiła w tej postaci, zrobiła firma Carperas, natomiast one są trochę większe, masywniejsze, mają kształt tych ważek i tak dalej, i tak dalej. Fantastyczny pomysł. Natomiast w postaci takiego przylegającego do haka wyprofilowanego pozycjonera, to też y, zrobiła to po raz pierwszy firma P B Products. W takiej właśnie postaci. Y, ponieważ jest to produkt, który ma już kilka lat, y, pojawiło się kilka wersji tych pozycjonerów, a w zasadzie jest ich dokładnie w tej chwili trzydzieści. Y, są trzy wersje miękkich pozycjonerów w trzech kolorach, krót-, do krótkich i długich trzonków. Są pozycjonery sztywne w tym samym kształcie do krótkich i długich trzonków. W trzech kolorach są pozycjonery zakrzywione banan do Whitey Pulley Ring, do tego typu zestawów pływających, jak również do haków o dużej krzywiźnie są proste pozycjonery. Dodatkowo firma P B Products wprowadziła yy, pozycjonery z charakterystyczną krewetką w trzech kolorach.
tutaj, które uwielbiam.
One dodat-, dodat-, dodatkowo mają, okazuje się, efekt y, kuszący ryby do brania, karpie. Y, mnie najczęściej biorą na różową. I, i to, na to jest pierwsze branie, nie wiem jak wasze doświadczenia, być może przypadek, być może nie. To są takie i są e, w ofercie P B dociążone wolframem, też pierwsze w historii. W tej chwili pewnie już to się zmienia, bo firmy naśladują, kopiują, robią podobne. To jest jakby normalne, natomiast też te elementy dociążone, których jest cała masa w ofercie P B i nadal jest ona najszersza na rynku. Ym, pozycjonery dociążone były jako pierwsze i też są w trzech wersjach, na krótki trzonek, na długi trzonek, proste, zakrzywione i też w dwóch kolorach, dlatego że ten wolfram daje się fajnie zabarwić na dwa kolory, silt i wheat. Czyli w sumie więcej nawet niż liczyłem, trzydzieści, okazuje się, kurczę, cztery. Także można dobrać. Najważniejsze przy pozycjonerze, i tutaj może nazwa tradycyjna tych pozycjonerów mylić przy zakupie, one są opisane jako short shank albo long shank.
To nie znaczy, że one są short to krótkie pozycjonery, a long to długie, tylko odwrotnie, bo one są do, do długich haków, czyli krótkie, i do krótkich, do krótkich trzonków, czyli długie, dłuższe. Natomiast nie ma uniwersalnej recepty, jak dobrać taki pozycjoner. Jeżeli nie jesteśmy pewni, najlepiej mieć dwa, dłuższy i krótszy. Po zamontowaniu haka z przynętą powinien się natychmiast bez posuwu haczyk wbijać w zewnętrzną część dłoni przy dobrze dobranym pozycjonerze, oczywiście jeżeli jest ostry. Także produkt też sztandarowy P B Products, bardzo wysokiej jakości, z czego zresztą firma słynie od lat i produkowany, do, dokładane są nowe wersje, jakby nowe pomysły, natomiast pierwsze sprzed piętnastu, a może nawet więcej lat są produkowane cały czas.
Marka P B oferuje nam pełną gamę plecionek i to plecionek przeróżnych do łowienia takiego, jak akurat potrzebujemy. Zaczynając od plecionek w sztywnej otulinie, czyli tutaj mamy skinlessa, e, potem przechodząc na miękką otulinę, jelly wire, e, potem, e, miękka plecionka.
Dociążona plecionka miękka, plecionka na materiały strzałowe, ale też używana do zestawów ekstremalnych końcowych, plecionka kameleon o zmiennym zabarwieniu kamu, plecionka z rdzeniem, czyli znany dobrze leadcore. I teraz same nowości. Stretch Attack, czyli pierwsza w historii rozciągliwa plecionka. Mówię to świadomie, dlatego że firma Nash ma plecionkę, która się rozciąga w wodzie, nie pamiętam nazwy, ale ma, a ta jest pierwszą plecionką, która się rozciąga na powietrzu i wraca do swojego wymiaru. Nikt tego w tej chwili nie ma. Kolejna nowość to są Silk Wire, Silk Ray, jedna w postaci leadcora bez rdzenia. Można ją zaplatać jak leadcore, dociążona wolframem, robiąca tą samą robotę co zwykły leadcore. I plecionka już w postaci plecionki dociążonej, jest to absolutnie jedyny tego typu materiał na świecie, czyli Silk Wire. Plecionka miękka, plecionka, która jest dociążona wolframem, bardzo mięciutka i tonąca, szybko tonąca. Troszkę natomiast też jeszcze jeśli chodzi o plecionki, to były plecionki głównie do zastosowań do zestawów końcowych, ale pod materiały strzałowe Hollow Kevlar. Plecionka też skonstruowana jako leadcore bez lida, czyli leadcore bez rdzenia, też można ją zaplatać. Z Kevlaru o wytrzymałości osiemdziesiąt L B S.
Na, na ekstremalne łowienie.
No nie, tak, niezwykła wytrzymałość.
Naprawdę na ekstremalne. Pierwszy kevlar w postaci takiego litkora bez rdzenia e, oraz y, mówiliśmy już o, o stretch attack. E, to też może służyć jako, jako, jako strzałówka, ale jako lider również na przypony też o dziwo wędkarze to, to stosują. E, Co chciałem powiedzieć, bo historycznie trochę, trochę już i pracuję z P B, z P B, P B Products, po polsku P B, po angielsku P B. Natomiast ym, trochę historycznych rzeczy, skąd się to wzięło, bo tych plecionek jest, kiedyś liczyłem dziewięćdziesiąt różnych yy, i firma produkuje je od początku, a pierwszym materiałem, yy, który wyprodukowała w otulinie firma P B, kiedy była firmą jeszcze rodzinną, holenderską, lokalną, yy, to była plecionka Green Hornet w otulinie półsztywnej, bym to tak nazwał, raczej sztywnej niż, niż pół, z miękkim rdzeniem.
Mhm.
Plecionka, która ma też fajną historię, dlatego że po zmianach właścicielskich ta plecionka w pewnym momencie została wycofana na trzy cztery lata z programu, ponieważ zastąpiły ją trzy kolorowe Jelly Wire w miękkiej otulinie i skinless w twardej otulinie. I taką strategię przyjęła nowa P B Products. No i ta jako nie mająca odpowiednika w kolorach, jako jedy, jedy w zielonym kolorze, po prostu z tego programu wypadła.
Mhm.
Natomiast wyobraźcie sobie, że było tak duże grono e, zwolenników tej plecionki, że ona po tych kilku latach wróciła do programu. Nie ma innych kolorów, jest tylko w jednym kolorze i to jest wyjątek w tych plecionkach w otulinie. Żeby było jeszcze ciekawiej, w środku ma ten miękki rdzeń koloru niebieskiego. E, być może to się miesza z całą teorią kamuflażu i tak dalej. Natomiast wielu karpiarzy znam osobiście, w tym, w tym Krzysztofa, który, mojego brata, który tylko na tym materiale wiąże fantastyczne zestawy. Na tym, na tym materiale zawiązanym przez niego przypon złowiłem w zeszłym roku życiówkę karpia trzydzieści jeden dziewięćset. Na, na haczyku Super Strong oczywiście, też od P B Products. Fantastyczny produkt, to taka ciekawostka tytułem, tytułem wtrętu, natomiast jest w czym wybierać. Różne grubości od trzydziestu pięciu do piętnastu L B, a strzałówek nawet do osiemdziesięciu L B. Zastosowań całe spektrum. Natomiast firma P B, pomimo tego, że już w tej chwili kilka firm, kilkanaście, a może kilkadziesiąt robi plecionki w otulinie, jako pierwsza wprowadza nowe produkty. W zeszłym roku Hollow Kevlar, Stretch Attack, rozciągliwą plecionkę i, i plecionkę szybko tonącą już w postaci plecionki, czyli Silk Wire, i tego nie robi nikt.
Za jakiś czas pewnie jakieś firmy pojawią się, będą robiły w tych samych źródłach albo zbliżonych, będą konstruować.
Mhm.
Natomiast tak jak mówię, zawsze w P B jest jakiś produkt, który, produkt, który jest e, innowacyjny i pierwszy.
Innowacyjne.
Wiem e, i firmy, które mają informacje ode mnie o nowych, e, nowych pro-, produktach, e, są kolejne nowe plecionki. E, nie będę zdradzał, ale widziałem, widziałem dwie i, i są naprawdę fantastyczne. Fantastyczny nowy pomysł, nowe rozdanie, jeśli chodzi o plecionki. Myślę, że w tym roku, koniec tego roku lub na początku przyszłego roku będą już w sprzedaży. Także
To jesteśmy ciekawi, powiem szczerze, bo...
no powiem tylko tyle, że materiał dociążony w otulinie. <laughs> Jedna z nich.
Mhm. O, to, to będzie jednak to, co nam potrzeba, bo dociążonego w otuliny.
<clears throat> Nie wiem, czy nie zdradzam jakichś tajemnic, ale widziałem mater-, widzia-, widziałem tak, wszyscy oglądający i nikt nie udostępnia na Facebooku, na YouTubie, e, że nie wiemy.
<laughs> Nie, zostawimy to dla siebie wszyscy. Zos- nie. Udajemy, że nie wiemy i jesteśmy zaskoczeni, gdy tylko się pojawi. <laughs>
Okej. W każdym razie warto obserwować i strony fi-, sklepów współpracujących, i fanpage, i nasz, e, p b products kropka p l, gdzie można znaleźć wzmianki, informacje o wszystkich nowościach i one w zasadzie są, jak się pojawią, są dostępne u wszystkich, e, dystrybutorów w danym regionie w Polsce.
I co najważniejsze, wpadajcie, bo najważniejsze to dotknąć też tej plecionki, bo wtedy faktycznie odczuwamy, że no jest ona innowacyjna i różni się zdecydowanie od innych materiałów, innych marek. <laughs> Ten korzeń symbolizuje <laughs> mieszankę różnych plecionek. No i oczywiście konkurs, który właśnie trwa w sklepie N L T, gdzie trzeba właśnie zgadnąć przynajmniej dwa materiały, które są na tym korzeniu.
A tu jest podpowiedź.
Tak, to jest podpowiedź.
Wszystko co dobre szybko się kończy. Dni z P B Products także dobiegają końca. Przede wszystkim dziękujemy Wojtkowi za wizytę.
Z olbrzymią przyjemnością do Was przyjechałem. Cieszę się już na nasz wspólny wyjazd, a właściwie dwa wyjazdy w tym roku.
My też. <laughs>
Mam nadzieję, że, a nie będę mówił, że nam nie pokrzyżuje nic planów.
Tak.
Pojedziemy na dwa fantastyczne wyjazdy, a to był fantastyczny dzień w Waszym sklepie. Cudownie, fajnie.
Dziękujemy bardzo, że się z nami podzieliłeś wiedzą, jak i z klientami. Oczywiście dni trwają do jutra, jeszcze jutro sobota również możecie przychodzić, brać udział oczywiście w konkursie, jak i, e, uzyskać tym razem od nas informacje, ale Wojtek nas doszkolił, także wszystko wiemy.
Bardzo Wam dziękuję za spotkanie. Było to nie, niezmiernie przyjemne spotkać się z Wami. Macie cały sprzęt, pełny wybór od P B Products, od For Success, od Skills, kamery Aquaview. Jeżeli czegoś brakuje, W jeden dzień roboczy jesteśmy zatowarowani również tutaj w Będzinie.
Dokładnie. A ci, chcą, którzy chcą nauczyć się jeszcze przyponów, które robi Monika, zapraszamy N L T kropka sklep kropka p l, poradnik N L T, przyponowy zawrót głowy.
A druga część nad wspaniałym zbiornikiem Borowik już niebawem. Dziękuję Wam, cześć.
Cześć!
Cześć.
Podczas e, dni otwartych z marką P B, For Success, Skills oraz e, Aquaview e, mieliśmy kilka konkursów. Jednym z konkursów było odgadnięcie wytrzymałości e, łóżka, e, no, właściwie systemu, bo to jest łóżko wraz ze śpiworem połączone. No i trzeba było zgadnąć, jakie to, jakie to łóżko ma wytrzymałość. I tutaj padła odpowiedź.
sto sześćdziesiąt kilogramów.
Dokładnie, po prostu trafione w dziesiątkę, więc y, ta waga y, Skillsa y, do pięćdziesięciu czterech kilogramów, tak ona się prezentuje, leci w ręce y, tego oto zwycięzcy, który od teraz, no mam nadzieję, że będzie łowił same takie piękne okazy, żeby, żeby na tej wadze po prostu wylądowały.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję serdecznie.
Dzięki.
Oko bardzo bystre, także gratuluję. <laughs> Witajcie ponownie ze sklepu N L T, bo jest z nami zwycięzca tego oto hardshella Panorama dwa X L. Co poczułeś, gdy do ciebie zadzwoniłam?
Niedowierzenie.
<laughs>
Szok. Coś wspaniałego.
Często coś wygrywasz?
Pierwszy raz mi się udało.
No to cieszymy się tym bardziej, że w naszym konkursie zwyciężyłeś. A namiot odbierasz już dzisiaj, e, wprawdzie po godzinach, e, pracy naszego sklepu, ale wiemy, że już jutro wybierasz się na zasiadkę.
Dokładnie.
A zdradzisz nam gdzie? <laughs>
Wyruszamy na Nekielkę do Poznania.
Trzymamy kciuki, będzie testowany.
Dokładnie.
I jeszcze powiedzmy tylko tyle, że przyjechałeś do nas aż trzysta kilometrów specjalnie po ten namiot, żeby jutro go zabrać nad wodę.
Także opowiesz nam o wrażeniach. Gratuluję Ci jeszcze raz. Bardzo się cieszę, że, y, że go wygrałeś.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że Ci posłuży, spodoba się i przypadnie do gustu.